Jest to drużyna, która idzie do wyborów samorządowych. Jest to drużyna składająca się z kompetentnych i doświadczonych samorządowców. Drużyna składająca się ze społeczników i ludzi zaangażowanych w życie społeczne i codzienne każdego z nas, czyli miasta, bo to miasto jest najważniejsze tutaj Oświęcim. Wszyscy stoimy w korkach, czy to jest piątek, sobota, świątek, dzień powszedni. To jest największy problem Oświęcimia. Komunikacja hamuje rozwój gospodarczy, komunikacja hamuje nawet zwykłe codzienne życie nas, każdego z nas. Od, od, każdy jadąc do szkoły, każdy jadąc do pracy, to odczuwa. To jest jakby fundamentalny problem. Oczywiście, że nie rozwiążemy go sami. Musi, musi być dobra współpraca między samorządem miejskim, e, powiatowym i wojewódzkim, a także rządem. I to jest no, zadanie, które stoi przed nowym samorządem. Przyspieszyć te wszystkie procesy rozwoju infrastruktury oświęcimskiej. Miasto to my, tu jest bardzo wykładnia profesora Szczerskiego. Samorząd to ludzie. To jest najważniejsza substancja i najważniejsza wartość tego miasta. Ludzie i głos. Na tym chcemy, na rozmowie z ludźmi chcemy budować program. Mamy ludzi kompetentnych, mamy e, założenia wynikające z deklaracji samorządowca, ale ludzie to jest największa wartość Oświęcimia. No, jako ten zwykły chłopak z Oświęcimia mam przyjemność ich wielu znać. Oczywiście yy, młode pokolenie rośnie. Część może gdzieś wyemigrowała do Katowic, do, do Poznania, ale większość tutaj to są moi koledzy, to są moi przyjaciele, więc myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że to jest miasto ludzi, których znam.
Dlaczego kandyduje pan na radnego? Znowu.
Dzień dobry. Kolokwialnie odpowiem, że kontynuować to, co zacząłem tej kadencji, czyli dbanie o to, żeby mieszkańcom, żeby mieszkańcom spełniły się te postulaty, te marzenia, o których ja walczyłem. Wspomnę tutaj o ulicy Kusocińskiego, o ulicy Partyzantów, ulicy Curie Skłodowskiej, ulice, które miały być remontowane już od iluś lat, a skończyło się tylko na, obiecywank- na obiecywankach i niespełnionych y, słowach, które po prostu pełniący funkcję prezydenta mamił tylko ludźmi, ludzi swymi obiecynka, obiecywankami. Został wybrany i tak jak tutaj było wspomniane dzisiaj na konferencji, był przywieziony w teczce. Wiele obiecywał, książeczkę, którą po prostu pokazywał w dwa tysiące dziesiątym roku. Mało co z tego zostało zrealizowane. Ponownie w artykule w Głosie Ziemi Oświęcimskiej ponawia tą książeczkę i podejrzewam, że na tym się skończy. Jak można ocenić działalność człowieka, który nic praktycznie nie zrobił dla tego miasta, a kontynuował wcześniej tak krytykowane pomysły poprzednika Janusza Marszałka. Tutaj wspomnę o y, rynku, o No i wielu jeszcze innych rzeczach.
Wspomniał pan, że to jest ważny czas, że warto, żeby do Oświęcimia powróciła demokracja, żeby to mieszkańcy wybierali prezydenta Oświęcimia.
Tak, bo samorząd to jest mała świątynia demokracji. To my jesteśmy mieszkańcami Oświęcimia. Mieszkańcy Oświęcimia mają prawo decydować oni o tym, kto rządzi w ich mieście. Prezydent nie może pochodzić z teczki, musi pochodzić z wyboru.
Czy Radosław Włoszek to jest dobry kandydat?
To jest znakomity kandydat, bo to jest rodowity oświęcimianin, młody, dynamiczny, tutaj żyjący, z tym miastem wiążący swoją przyszłość, tu mający swoją rodzinę, więc będzie dbał o wszystko to, co się wiąże z każdą oświęcimską rodziną. Od dzieci po rodziców i dziadków, bo to jest człowiek stąd.
Wspomniał pan też, że Oświęcim powinien pełnić ważną rolę w polskiej polityce zagranicznej.
Oświęcim jest miastem szczególnym. To jest niezwykle duża waga symboliczna tego miejsca i on dla polskiej polityki zagranicznej ma samodzielną rolę, ma samodzielny status. Jako miejsca, w którym możemy bardzo wiele sygnałów na świat wysyłać, właśnie dlatego, że to miejsce wszyscy kojarzą. To jest miejsce, gdzie powinny odbywać się bardzo ważne wydarzenia w skali międzynarodowej, takie, które pokazywałyby polski punkt widzenia na, na wiele spraw.
Czyli te zmiany w Oświęcimiu są potrzebne.
Tak, są konieczne i zachęcam do dokonania zmiany w Oświęcimiu.
Jest pan radnym i pan nie odpuszcza.
Nie odpuszczam dlatego, panie redaktorze, że na przestrzeni Starego Miasta jest jeszcze wiele do zrobienia. Przede wszystkim do zagospodarowania są bulwary. Przede wszystkim trzeba dopilnować do te, tego, żeby wszystkie, y, wszystkie błędy, które zostały wykonane na rynku, zostały naprawione. Przede wszystkim trzeba wykupić tereny przy cmentarzu parafialnym, zrobić parking, toalety, tak żeby wszystko było y, tak jak w dwudziestym pierwszym wieku.
Jak ocenia pan prezydenturę Janusza Chwieruka?
Mogę drugi zestaw pytań?
Dlaczego kandyduje pan na radnego?
Dostałem taką propozycję od Radosława Włoszka. Jest to mój kolega z, z podwórka, a, a także mój kolega z pracy. Kiedyś mieliśmy przyjemność współpracować. Ja myślę, że w ogóle polityka lokalna opiera się na zaufaniu między ludźmi. Nie jest to głosowanie, nie głosuje się wtedy na człowieka z plakatu, człowieka z telewizji, tylko myślę, że jest kandydatem, któremu można zaufać na prezydenta. Dlatego stwierdziłem, że ponieważ też w różnych środowiskach się udzielam, na co dzień jestem związany z edukacją, z, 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 jestem też terapeutą, pracuję z, z osobami niepełnosprawnymi. Brakuje mi tutaj te, takiego wymiaru jeszcze lepszego wymiaru ludzkiego. Oczywiście ja społecznie się udzielam, ale, ale myślę, że dzięki byciu radnemu będę mógł jeszcze lepiej służyć społeczeństwu. Nie jest mi to obce.
Dlaczego PiS?
Dlaczego PiS? Wydaje mi się, że wydaje mi się, może tak odpowiem, dlatego PiS, bo nie Platforma.